Hej moi kochani, jestem Merlin i w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak usunąć serwer Aternos. Bardzo bym was prosił, abyście zostawili teraz kciuka w górę oraz subskrypcję, gdyż bardzo mało osób subskrybuje mój kanał, a to bardzo pomaga w tworzeniu moich filmów. Dodatkowo, jeżeli podobają wam się moje materiały, możecie kliknąć w przycisk Wesprzyj albo pod filmikiem, albo na kanale i tutaj za drobną opłatą możecie uzyskać dostęp do dodatkowych materiałów, czyli takich jak nieopublikowane filmy, bądź filmy tylko dla wspierających. Alternatywnie pod każdym filmikiem moim istnieje opcja Wesprzyj mnie, gdzie możecie przekazać drobną kwotę na rozwój mojego kanału. Każda, nawet najmniejsza kwota sprawia, że będę mógł tworzyć kolejne filmiki i będą one za darmo na YouTubie. A więc na początku logujemy się na Aternosa, klikamy sobie w Aternos i mamy podgląd naszych serwerów. Następnie klikamy tutaj koło napisu stwórz, po lewej stronie taki ołówek, raz i wtedy widzicie, możemy, mamy kosze na śmieci, w których, na który jeżeli klikniemy, wtedy usunie nam serwer. My sobie usuniemy serwer Merlin pluginy i klikamy sobie na kosz na śmieci. Następnie musimy potwierdzić usunięcie i musimy sobie zdać z tego sprawę, że klikając usuń, nasz serwer nie będzie możliwy do odzyskania. Następnie klikamy tak i po chwili zobaczymy, serwer zniknie. Chciałbym zachęcić Was do utworzenia darmowego konta MagicTM. Linki, słuchajcie, są w opisie. Jest to, słuchajcie, platforma, na której możecie uczyć się programować. Będę tutaj umieszczał ekskluzywne poradniki tylko dla właśnie członków MagicTM i stronę możecie już sobie obczaić, link w opisie. Więc mam nadzieję, że Wam pomogłem. Zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem. Ja jestem Merlin. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!